Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, prawdopodobnie pierwszego na świecie podcastu dotyczącego stylizacji brwi. Browcast. Dzień dobry. Ja nazywam się Dominika Krzyszkowska, jestem kosmetologiem, stylistką, makijażystką. Od powiedzmy <laughs> ilu już lat zajmuję się brwiami. Muszę się głęboko zastanowić, ale podejrzewam, że gdzieś w dwa tysiące trzynastym roku rozpoczęłam swoją przygodę z brwiami. Na początku to była bardzo nieśmiała przygoda, z tego względu, że jak zaczynałam studia kosmetologiczne, zaczęłam pracę w gabinecie, więc miałam możliwość pracy już przy stylizacji brwi. Aczkolwiek uwierzcie mi, że prawie dziesięć lat temu stylizacja brwi wyglądała znacznie inaczej. Um, I chciałabym Wam pokrótce gdzieś tam przedstawić, w jaki sposób ja pracowałam z brwiami, jak zaczynałam i jak ja byłam uczona pracy z brwiami, co w tym momencie wydaje się być niewyobrażalne. Dam Wam taki tylko jeden smaczek, że pracując w jednym z gabinetów pamiętam jak dziś, że stylizacja brwi opierała się na dwóch kolorach, a mianowicie brąz i grafit, jakaś śmieszna pseudo-henna, która henną nie była, mieszana z wodą utlenioną, rano rozrabiana mieszanka i nakładana każdej klientce taka sama. Także możecie sobie wyobrazić, że no, to jest kolosalna przepaść w stosunku do tego, co się dzieje teraz z brwiami. Natomiast uwierzcie mi, że poziom wiedzy, który gdzieś tam e, łapiemy w tym temacie, znacznie, znacznie się zwiększył, a wtedy był bardzo zerowy i tak naprawdę stylizacja brwi, nikt kompletnie się tym nie przejmował. To było tylko i wyłącznie dla osób, które po prostu miały ochotę gdzieś tam te brwi przyczernić tak naprawdę. Myślę, że kiedyś jeszcze w jakimś odcinku bardziej rozwinę ten temat tego, jak bardzo zauważyłam, że zmieniła się w Polsce ta stylizacja brwi i w jakim sensie można by powiedzieć, że ona ciągle raczkuje. Natomiast to nie dziś. Dzisiaj tematem odcinka będzie inna kwestia. W dzisiejszym odcinku chciałabym rozważyć jedną e, rzecz. Obalić pewien mit, gdzieś tam rozróżnić pewne kwestie, które do tej pory są dla wielu z nas, klientek, stylistek, e, osób kompletnie e, nie z branży, totalnie niezrozumiałe. Dlatego jestem tu ja, żeby wyjaśnić Wam, o co tak naprawdę chodzi. Zawrotny tytuł, który brzmi Czym się różni henna? Um, on nawiązuje, słuchajcie, do takiego suchara, którego kiedyś usłyszałam i który do dziś mnie bardzo bawi, a mianowicie brzmiał on mniej więcej tak: czym się różni wróbelek? Słuchajcie, wróbelek różni się tym, że ma jedną nóżkę bardziej niż drugą. Także wierzę w to, że jest część osób, która w tym momencie się zaśmiała. Mnie ten żart za każdym razem genialnie bawi, to jest totalnie mój, mój styl humoru. Natomiast w takim właśnie wypadku chciałabym Wam zadać pytanie, czym się różni henna? Um, powiem Wam tak, jak ja studiowałam, Kosmetologię, to ym, henna była traktowana bardzo po macoszemu i z perspektywy czasu stwierdzam, że jest to żenujące, naprawdę jest to żenujące, żeby człowiek idąc na studia wyższe, czyli na coś, co powiedzmy powinno być niesamowicie profesjonalne, oparte na genialnej wiedzy, jest po prostu żenujące, naprawdę. Wszystkie dziewczyny, które zastanawiają się nad studiami kosmetologicznymi, pozwalam Wam teraz rozważyć tę kwestię. Czy aby na pewno chcecie tam iść, zastanówcie się dwa razy. Ehm, najgorzej wydane pieniądze w moim życiu na chwilę obecną stwierdzam, ale to tak przy okazji tylko powiem. Okej, w każdym razie, e, jak to wyglądało na moich studiach? Słuchajcie, na studiach henna to jest coś, co się wyciska z tubki, dodaje się wody utlenionej, nakłada się na brwi, dziękuję, do widzenia. Tyle, nie ma tematu. <sighs> No. Jak to wygląda w praktyce? Słuchajcie, w praktyce u nas w Polsce od lat, lat, lat utarło się, że henną my po prostu nazywamy zabieg stricte farbowania brwi i rzęs. I nieważne, co my na te brwi i rzęsy nałożymy, czy to będzie kakao, czy to będzie, słuchajcie, nie wiem, dżem z Biedronki, nie ma znaczenia. Jeśli my czymś farbujemy ten włos, to znaczy, że to jest henna. No nie do końca. Nie wiem, skąd ta nazwa się wzięła, gdzieś to jest głęboko zakorzenione w nas, w środku, nie mam pojęcia skąd. Natomiast to nie jest prawda. Słuchajcie, henna to jest tak naprawdę składnik, to jest roślina, to jest produkt, może inaczej, to jest produkt pozyskiwany z rośliny. Henna to tak naprawdę nic innego jak barwnik roślinny pozyskiwany ze zmielonej, sproszkowanej lawsonii bezbronnej. W przypadku henny stosowanej na brwi bardzo często lawsonia łączona jest z indygowcem lub innymi roślinnymi składnikami. Henna ma właściwości rzeczywiście koloryzujące włos, koloryzujące też lekko skórę, natomiast absolutnie nie występuje ona w formie wyciskanej stópki, ym, absolutnie nie potrzebuje wody utlenionej, ani żadnych takich rzeczy. I właśnie dziś chciałabym Wam nakreślić tak naprawdę podstawowe różnice między henną a farbą, bo wiele osób nie wie tak naprawdę, co to jest farba i wiele osób twierdzi, że farba to jest coś, co jest nowe na rynku. Absolutnie nie. Farba na rynku polskim jest z nami zdecydowanie dłużej niż henna, tylko że my po prostu wcześniej nazywaliśmy farbę henną. Stąd ten problem i stąd klientki się mylą. Stąd też um, pojawiło się tak bardzo dużo nazw na temat henny, czyli mamy tak. Mamy hennę pudrową, mamy hennę normalną, mamy hennę zwykłą, mamy hennę tą mocniejszą, tą trwalszą, e, mamy hennę żelową, mamy hennę w proszku. E, nie wiem, ile tam jeszcze jest tych nazw, w każdym razie nie, słuchajcie, nie ma czegoś takiego. Są dwie rzeczy. Jest henna i jest farba. I ja właśnie dziś chciałabym Wam nakreślić te podstawowe różnice między tym, żebyście się już nigdy nie pomyliły, czym jest henna, a czym jest farba.
Więc zacznijmy. Tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, henna to nic innego jak coś naturalnego, coś ze zmielonych liści, coś co powstało naturalnie i zostało naturalnie przeniesione gdzieś tam e, na łono kosmetyczne. Farba natomiast to produkt w stu procentach chemiczny. Tam nie macie mieć ani grama prawa, ani grama mieć jakiś tutaj henny, składników hennopodobnych i innych henn, absolutnie nie. Owszem, wiem, że na rynku istnieją farby z ekstraktem z henny, natomiast no nie możemy ich nazwać henną. To jest tylko i wyłącznie jakiś dodatek, jakiś bajer, jakiś, wiecie, szmer marketingowy. Natomiast henna to henna i farba to farba. I ja dzisiaj właśnie przedstawię Wam te różnice. Skoro my hennę możemy nazwać produktem naturalnym, to czy on rzeczywiście tym produktem naturalnym jest? W pewnym sensie tak. Natomiast henny, które są wyprodukowane po to, żeby nakładać je specjalnie na brwi, czyli są skonstruowane do tego, żeby nakładać je na brwi, najczęściej nie są w stu procentach naturalne. Trzeba o tym pamiętać, że zawsze istnieje jakaś, jakaś mała część, jakiś mały procent, który niestety naturalny nie będzie. Dlaczego? W większości przypadków tak naprawdę to jest po to, żeby po prostu kolor mocniej pigmentował skórę i żeby móc uzyskać większość em, dodatkowych odcieni henny. E, niestety henna w naturze może być ruda, lekko brązowa, ale tak naprawdę e, jeśli chcemy uzyskać bardziej chłodne szare odcienie, bardziej niebieskawe, bardziej żółtawe, pomarańczowe, takie śmaki i owakie i chcemy ich mieć ich więcej, musimy pododawać różnych innych rzeczy, które będą powodowały, że my możemy troszeczkę kombinować z tym odcieniem henny. Tak naprawdę to jest cała filozofia. Dlatego też w stu procentach henny nie możemy mieć w takiej fiolce do brwi, bo jeśli my chcemy uzyskać czternaście różnych odcieni czy dwadzieścia różnych odcieni, no to niestety tutaj musi być troszeczkę to pokombinowane. Poza tym, żeby henna rzeczywiście intensywnie odbiła się na skórze i dała nam efekt tatuażu, którego ja nie lubię, ale to też będzie w innym odcinku, potrzebujemy jednego składnika, który rzeczywiście jest w tym e, miejscu odpowiedzialny za to, żeby intensywnie farbować skórę. W przypadku e, popularnych na rynku henn jest to P P D, czyli składnik, który po prostu będzie w-, znajdował się zarówno w hennie, jak i w farbach do włosów. On będzie miał troszeczkę inne, e, zadanie w tych produktach, natomiast w przypadku henny on rzeczywiście będzie odpowiedzialny za to, żeby, e, wzmocnić odcień na włosie i wzmocnić odcień na skórze. Dlaczego o nim mówię? Mówię o nim dlatego, że tak jak wspomniałam, jest to wspólny składnik zarówno dla henny, jak i dla farb. On znajduje się również w farbach do włosów i tak naprawdę we wszystkich produktach, którymi farbujemy włos. To jest obecnie na rynku najlepszy składnik, który będzie po prostu gwarantował nam trwałą koloryzację. E, niestety nie da się go na chwilę obecną pominąć. Wiem, że część marek kombinuje i próbuje, natomiast ciągle gdzieś tam wracają do tego P P D w składzie.
Dlaczego o nim mówię? Wspominam tylko tak boczkiem o nim, że to jest najczęściej składnik, który uczula, czyli jeśli nas coś uczula w przypadku henny czy w przypadku farby, najczęściej jest to P P D. Dlatego tak tylko wspomnę tutaj, że jeśli któraś z Was kiedykolwiek miała uczulenie na farbę do włosów i od tego momentu nie może farbować włosów lub uczuliło ją koloryzowanie brwi czy rzęs, to najprawdopodobniej, jeśli wybierze się do stylistki na naturalną hennę, bardzo możliwe, że też ją to uczuli, dlatego że ten składnik też tam się znajduje. Natomiast wracając, tak jak mówię, henna, można by rzec, że jest to produkt naturalny, bo pra- prawdopodobnie powiedzmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach rzeczywiście naturalne, zmielone liście lawsonii i indygowca się tam znajdują. Farba, farba jest to stricte produkt chemiczny, czyli znajdują się tam barwniki, utleniacze i wszystkie składniki, które mają w jakiś sposób zadziałać, koloryzując włos. To jest tak naprawdę podstawowa różnica między jednym a drugim. Kolejna różnica. Co my potrzebujemy do henny, żeby tak naprawdę móc ją nałożyć na brwi i co potrzebujemy do farby, żeby móc ją nałożyć do brwi. To jest też bardzo istotna różnica. Ja zawsze pytam klientek, jak do mnie przychodzą i mówią, że już kiedyś tą hennę miały robioną na pewno. Moje podstawowe pytanie jest takie, a z czym pani, która robiła hennę, ją mieszała? Czy miała ze sobą wodę utlenioną, czy niekoniecznie? W dziewięćdziesięciu procentach przypadków słyszę hasło, że była to woda utleniona. Dlatego, moje drogie, jeśli miałyście do jakiegokolwiek produktu dodawaną wodę utlenioną lub utleniacz jakiejś danej marki, najprawdopodobniej nie mogła to być henna po prostu. Henna nie potrzebuje wody utlenionej, henna potrzebuje po prostu wody. I to, czy to będzie zwykła woda, woda destylowana, czy woda danej marki, to jest absolutnie temat na inny podcast, tutaj nie będę się na ten temat rozwijać. Natomiast chodzi o to, że to nie musi być e, nadtlenek wodoru. To może być po prostu zwykła woda, czyli tlenek wodoru H dwa O, nie H dwa O dwa. Ehm, tak jak mówię, tutaj kwestia tego, czy ta woda powinna mieć takie czy śmakie P H i, i jaki powinna mieć skład, to jest temat zupełnie na inny podcast. Natomiast dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, że po prostu naturalna henna, henna po prostu potrzebuje wody, a farba zawsze będzie potrzebowała utleniacza, dokładnie tak jak u fryzjera. Niestety fryzjer jak farbuje Wam włosy, jak sobie doda wody z kranu do farby, no to niestety koloryzacja za bardzo tam się nic nie wydarzy. Także to jest kolejna podstawowa różnica między henną a farbą. Następną różnicą między henną a farbą będzie sposób, w jaki one działają na włos. E, tak naprawdę tutaj mm, mamy bardzo, bardzo dużą różnicę e, odnośnie tego, w jaki sposób henna farbuje włos i w jaki sposób farba farbuje włos. Henna farbuje włos w zupełnie inny sposób i <laughs> tutaj już nie wiem, który raz powtórzyłam słowo sposób, ale Potrzebuję Wam to dogłębniej wytłumaczyć. Moi drodzy, wyobraźcie sobie hennę, która jest po prostu jakimś takim pudrem, proszkiem, czymś sypkim. My dodajemy do tego wody. Tutaj praktycznie żadna reakcja chemiczna nie zachodzi, oprócz tego, że mieszamy proszek z wodą i robi się po prostu papka. Więc my tą papkę nakładamy sobie na włosy i na skórę, powiedzmy po prostu na brew. Po nałożeniu tej papki na włosy, na skórę, co się wydarza? Ano wydarza się to, że nie wydarza się tak naprawdę nic, oprócz tego, że ta papka em, zasycha, odparowywuje z niej woda, czyli ona zostaje jakby przyklejona do włosa i do skóry, po czym, tak jak mówię, woda odparowuje i ta papka w postaci tego proszku tam zostaje. Czyli włos w tym momencie zostaje oklejony kolorem, oblepiony z zewnątrz kolorem, tak jakbyście miały jakieś ogrodzenie wokół włosa. Natomiast absolutnie nie zachodzi tam żadna reakcja chemiczna, absolutnie nie zachodzi tam żadne otwarcie łuski włosa, żadne wniknięcie włosa do henny do włosa, absolutnie nie. Jeśli słyszycie takie bzdury, to uciekajcie czym prędzej. Henna działa tylko i wyłącznie na zewnątrz włosa. Ona go okleja, oblepia, po prostu przyczepia się tak, jakby miała milion małych łapek i zawiesiła się na tym włosy, włosie i kurczowo się go trzymała. Farba natomiast działa w zupełnie odwrotny sposób. Farba w połączeniu z utleniaczem otwiera łuskę włosa, po czym wnika do środka włosa i ten włos zostaje zafarbowany w środku. Tam działa z naszą melaniną. Często jest tak, że w przypadku mocniejszych utleniaczy melanina zostaje delikatnie, ten włos zostaje delikatnie pojaśniony, po czym przyciemniony z powrotem na właściwy odcień. Po koloryzacji łuska włosa zostaje zamknięta, koniec koloryzacji. Czyli kolejna różnica między henną a farbą jest taka, że henna farbuje włos na zewnątrz, farba farbuje włos wewnątrz, w środku. Biorąc pod uwagę fakt, w jaki sposób te produkty farbują włos, można też zauważyć różnicę we włosie po jednym i po drugim produkcie. Henna będzie działała pogrubiająco na włos, będzie go usztywniała, będzie powodowała, że włos może być bardziej suchy, matowy, bardziej kruchy, natomiast rzeczywiście będzie taki grubszy, sztywniejszy, porządniejszy. Przy farbie, szczególnie w farbach nowszych generacji, które przemycają w składzie bardzo dużo substancji nawilżających i olejowych, włos może sprawiać wrażenie bardzo zmiękczonego, nabłyszczonego, bardziej lżejszego, czyli rzeczywiście ten włos może być taki przyjemniejszy w dotyku. Dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że tak naprawdę dzięki temu mamy dwa różne typy, dwa różne sposoby farbowania włosa, przez co my mamy dwie, dwa różne produkty przystosowane do zupełnie dwóch różnych typów klientów.
Jeśli Ty masz włosy, które są naturalnie bardzo sztywne, szorstkie, kompletnie się nie układają, są po prostu takie mega konkretne i nic im nie pomaga, to bardzo możliwe, że henna absolutnie Ci nie zadowoli, wręcz przeciwnie, spowoduje, że ten włos się jeszcze bardziej usztywni i będzie jeszcze trudniejszy w pracy. Natomiast jeśli Twój włos jest naturalnie cienki, bardzo wiotki i taki wydaje się, że go w ogóle nie widać, to po hennie może się okazać, że rzeczywiście będziesz zadowolona, bo ten włos będzie po prostu bardziej konkretny, będzie sztywniejszy, będzie jakiś taki jakościowo po prostu lepszy. Jeśli chodzi tutaj o czas utrzymywania się produktu, jeśli chodzi o hennę i farbę, tak naprawdę powiem Wam szczerze, że sama się zastanawiałam, czy mam na ten temat mówić, bo moim zdaniem w przypadku stylizacji brwi nie ma to kompletnie znaczenia. Z tego względu, że niezależnie ile dany produkt trzyma się na włosie czy na skórze, i tak po kilku tych powiedzmy czterech czy pięciu tygodniach musisz przyjść do salonu i musisz zrobić ponowną stylizację, z tego względu, że na pewno Twoje brwi już zarosły, już wyglądają nieciekawie, już są po prostu byle jakie. Dlatego gdyby się mocno gdzieś tam e, zagłębić w temat koloryzacji brwi e, henną czy farbą, to może rzeczywiście się okazać, że farba na tym włosie będzie utrzymywać się znacznie krócej niż henna, albo raczej to henna na włosie będzie się utrzymywać znacznie dłużej niż farba. Natomiast tutaj trzeba pamiętać o tym, że słuchajcie, my mamy włosy, które żyją, żyją tylko przez jakiś czas na naszych brwiach. Czyli nawet jeśli nasza henna ma się utrzymać na brwiach trzy czy cztery miesiące, to nie ma znaczenia, bo ten włos wcześniej wypadnie niż ta henna się wypłucze. Niemniej jednak ja zawsze powtarzam klientkom, żeby się nie sugerowały tym, czy coś jest trwalsze, czy mniej trwałe, bo to nie ma znaczenia, bo niezależnie jak bardzo trwałe coś jest, i tak będzie trzeba powtórzyć tą stylizację. To jest taka anegdotka, jeszcze tutaj skoczę do czegoś, a propos tego, że wiele klientek, do, które do mnie przychodzi, mówi do mnie coś w rodzaju: ja sobie chyba zrobię makijaż permanentny, bo wtedy wreszcie będę mieć spokój. No niestety nie. To jest dokładnie to, o czym, o czym zawsze mówię i o czym teraz mówię tak naprawdę. Czy to, że coś będzie Ci się trzymało dłużej, spowoduje, że już nic więcej nie będziesz musiała robić z brwiami? No niestety nie, bo słuchajcie, zrobicie sobie makijaż permanentny, wymalujecie sobie pięknie skórę tatuażem i to nie znaczy, że Wy już jesteście zwolnione z regulacji brwi. Wręcz przeciwnie, Wasze brwi, które zarosną, a pod spodem będzie tatuaż, będą wyglądały po prostu paskudnie. Dlatego tym bardziej musicie regularnie wtedy chodzić i regulować te brwi. Dlatego też zawsze powtarzam, że sugerowanie się tym, czy coś jest trwalsze, czy mniej trwałe, moim zdaniem absolutnie nie ma znaczenia. Następnie kolejna różnica między henną a farbą to jest różnica, jeśli chodzi właśnie o trwałość na skórze.
Um, utarło się, że henna daje dużo mocniejsze odbicie na skórze i jest dużo trwalsza, farba daje dużo lżejsze odbicie na skórze, niektóre farby nie dają jej go w ogóle i jest ono dużo mniej trwałe. Różnie z tym bywa z tego względu, że istnieją na rynku obecnie farby, które rzeczywiście potrafią zrobić odbicie na skórze jak henna i potrafią się trzymać na niej bardzo długo. Natomiast ym, powiem Wam tyle. Dla mnie to nie ma specjalnego znaczenia, bo ja w stylizacji brwi nie skupiam się kompletnie na odbiciu na skórze i to nie jest dla mnie absolutnie najważniejsza rzecz. Dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby zrobić po prostu czystą regulację. A to, czy ja zrobię tatuaż na tydzień, dwa czy na trzy, nie ma kompletnie znaczenia. Zresztą moje klientki wiedzą, że jeśli chcą, jeśli liczą na to, że będą mieć po prostu wielki tatuaż na brwi, no to niestety nie tędy droga, to nie ja. Ja jestem bardziej od stylizacji naturalnych, u mnie tatuażu nie dostrzegą. Natomiast jeśli rzeczywiście miałabym gdzieś tam zauważyć różnicę między jednym a drugim, to henna może mieć prawo trzymać się dłużej na skórze niż farba, jeśli rzeczywiście farba nie ma w nazwie efektu po prostu henny i efektu odbicia na skórze niczym henna. Jeśli chodzi o to, jak często wykonujemy zabieg henny i jak często wykonujemy zabieg farby, tak jak wspomniałam wcześniej, ja uważam, że co najmniej co cztery tygodnie, co pięć tygodni klientka i tak musi przyjść tak naprawdę na zabieg, żeby chociażby wyregulować te brwi, które odrosły i już są nieładne. Natomiast e, jeśli są klientki, które lubią mieć brwi robione co tydzień, co dwa tygodnie, chcą mieć świeże brwi, jeśli Ty jesteś taką klientką, która lubi świeże brwi, no to niestety muszę Cię tu zmartwić, bo henna nie jest dla Ciebie. Tutaj tylko i wyłącznie farba. Dlaczego? Dlatego, moje drogie, że henna posiada właściwości kumulujące barwnik. Jeśli ona działa na zasadzie takiej, że okleja włos kolorem, to jeśli my tydzień po tygodniu będziemy dokładać warstwę i jeszcze bardziej doklejać, dolepiać jak lepiankę po prostu w Afryce ten włos, to on będzie coraz bardziej gruby, coraz bardziej suchy i coraz bardziej kruchy. Kilkukrotne nałożenie henny jedną na drugą tydzień w tydzień może spowodować, że po prostu pozbędziecie się włosów, bo się po prostu skruszą. Dlatego też, jeśli tak bardzo zależy Ci na tym, żeby Twoja henna zawsze była świeża i była mocno odbita na skórze, serdecznie zapraszam do koleżanek z branży lingeristek, które zrobią Ci piękny makijaż permanentny. Natomiast niestety, pracując przy hennie tylko i wyłącznie z tym, żeby uzyskać mocne odbicie na skórze, prawdopodobnie nigdy nie będziesz zadowolona. W związku z tym, jeśli są klientki, które lubią mieć odświeżane brwi często, zdecydowanie lepiej farbka. Farbka będzie działać troszeczkę mniej inwazyjnie na tą strukturę włosa niż henna. Aczkolwiek tutaj też powiem jedną rzecz, że pamiętajcie, że utlenianie włosa co chwilę też nie działa na niego jakoś super, więc no umówmy się, czy do waszego fryzjera też chodzicie co tydzień i nakładacie farbę na włosy?
No, niestety nie. Dlatego też właśnie z tymi brwiami różnie to bywa. Pamiętajcie, że czasem my po prostu przyzwyczajamy się do jakiegoś efektu, a mimo wszystko nasze brwi są czarne, więc pamiętajcie o tym, że jeśli Wasz włos jest czarny, a Wasza regulacja jest zrobiona perfekcyjnie, to stylistka nie ma za bardzo co robić z Waszymi brwiami, więc najczęściej odeślę Was do domu. Podsumowując te różnice, dla kogo henna, dla kogo farba? Tak naprawdę ja uważam, że zawsze najlepiej zapytać o to po prostu stylistkę, czyli umówić się do niej na wizytę, na stylizację brwi i zapytać, co ona uważa, jaki zabieg będzie dla mnie najlepszy, czy henna, czy farba, a może jeszcze laminacja, kto wie, o tym na pewno w następnych odcinkach będę mówić. Natomiast podsumuję jeszcze raz. Henna, produkt praktycznie naturalny, farba, produkt chemiczny. Hennę mieszamy z wodą, farbkę mieszamy z wodą utlenioną. Henna farbuje włos, oklejając go kolorem na zewnątrz, farba farbuje, farbuje włos wewnątrz włosa. Henna działa wysuszająco, pogrubiająco włos, e, wzmacniająco jego strukturę, czyli jakby, mm, jakby to nazwać, pogrubiająca, usztywniająca w tym, w tym sensie. Farbka będzie działać bardziej zmiękczająco, bardziej nabłyszczająco na włos. Hennę możemy robić zdecydowanie rzadziej, farbkę możemy robić częściej. Um, jeśli chodzi o kwestię alergii, tak samo henna i farba mogą nas uczulić ze względu na to, że składnik, który najczęściej uczula P P D, jest w obu tych um, produktach. Jeśli chodzi o efekt na włosie i na skórze, henna będzie trwalsza niż farba, ale tak jak Wam wspomniałam wcześniej, nie ma to znaczenia, bo i tak trzeba na tą stylizację za kilka tygodni przyjść. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy podobała Wam się ta, to porównanie henny z farbą i dajcie mi koniecznie znać, czy rozwiałam Wasze wątpliwości w tej kwestii i czy wreszcie będziecie wiedziały, czym to tak naprawdę się różni i na czym to polega. Czy ktoś tak naprawdę w ogóle kiedykolwiek wytłumaczył Wam, na czym to polega. Bo tak jak mówię, ja na studiach niestety nie dowiedziałam się tej rzeczy. Ale już teraz wiem, więc dzielę się z tą wiedzą. Życzę Wam miłego wieczorku, dzionka, czy czego tam chcecie. Pozdrawiam serdecznie. Przy okazji oczywiście zapraszam na mój Instagram krzyszkowska kropka makeup. Zapraszam do zapoznania się też z moją ofertą szkoleniową ze stylizacji brwi. No i zapraszam na makijaże. Buziaczki, pa pa!